Witam w kolejnej sesji Zagrajmy w StarCraft dwa Wings of Liberty. Ostatnio skończyliśmy na wykonaniu misji polegającej na zdobyciu artefaktu dla Mobiusa. Teraz może zobaczmy, jaka jest kolejna misja do wykonania. Może jak zróbmy jakąś misję związaną z doktor Hanson. Zaraz zobaczymy. No, wczytaj się. Aha. No to może zobaczmy misję na Czerwonej Skale trzy.
Słyszałem, że słynny Jim Raynor wrócił do gry, ale ma pusto w kieszeniach.
Na planecie Czerwona Skała znajdują się najwartościowsze złoża minerałów. Ale po inwazji zergów Kel Moriańczycy spakowali manatki i opuścili to miejsce. Kilku przedsiębiorczych facetów mogłoby tam zbić fortunę. Spotkaj się ze mną na Czerwonej Skale, jeśli interesuje cię mała przygoda.
Okej, na tej y, Czerwonej Skale poznaliśmy kolejną ważną postać w fabule StarCrafta, więc może wykonamy tą misję, żeby trochę popchnąć fabułę do przodu. Poziom trudności normalny, więc zaczynamy.
Czerwona skała. Przeklęte miejsce. Minąłem już, jak nie znoszę wulkanicznych planet.
Dobrze, że ci się udało. Jestem Tosh. Pomożesz mi wydobyć minerały i sprawię, że będzie to warte twojej uwagi.
Gdzie jest haczyk?
Niestety to miejsce jest nieco niestabilne. Niżej położone tereny co kilka minut zalewa lawa. Oczywiście to tam można znaleźć najbogatsze złoża minerałów. Ale to nie powinno stanowić problemu dla takiego twardziela jak ty.
Komandorze, odbieram również biosygnatury zergów na powierzchni. Będziemy musieli wydać część zebranych minerałów na samą obronę. A im więcej wydamy, tym bardziej się to przeciągnie.
Lawa i zergi. Moje dwie ulubione rzeczy. Zróbmy to.
Czyli jak się okazało, jest to ta misja znana z trailerów do StarCrafta dwa, polegająca właśnie na ucieczce przed lawą. Powinno być dosyć zabawnie z moim skillem. No to wrócimy, jak już się mapka wczyta, do zobaczenia. Ok, witam z powrotem na mapce znanej z trailera. Zaczynamy wydobywać troszkę surowców. Zobaczmy, co mamy z wybierania. osiem tysięcy minerałów. Powinno być dosyć prosto. Rozbudujmy reaktor, żeby więcej marinesów zrobić. Aha. Najemników jeszcze możemy później przysłać dopiero. No dobra, może zróbmy więcej R K. A jak się zrobią koszary, to zrobimy więcej marines.
Może poślimy ich na zwiad, żeby zobaczyć, czy nie ma gdzieś jakiegoś większego pola minerałów. Oho, nie podoba mi się ten alarm. Chyba się lawa zaczyna podnosić, tak.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
To niezbyt dobry moment wybrałem na wysłanie zwiadu.
Lawa się podnosi. Natychmiast zabierz te E R K na wzniesienie.
A, gdzie ty idziesz? Szybko, szybko tutaj. Tutaj. Może... Aha, tak, ustawiłem poziom zbiórki na poziomie lawy, więc to nie byłoby zbyt dobre dla naszej ekonomii.
Rozbudowa ukończona.
Wow, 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 ale nas zalało. No, ciekawe, kiedy opadnie ta lawa. Trzeba jak najszybciej wykonać tę misję i zgarnąć troszkę ładną ilość kaski od tego czarnucha. No dobra, już można zacząć zbierać.
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
A wyjdźcie tutaj, zwiedźcie mapę.
Ten licznik pokazuje przewidywany czas pozostały do pojawienia się lawy. Przenieś wszystkie jednostki i budynki na wyższy teren, kiedy ma to nastąpić.
Zobaczmy, co tutaj się znajduje. A, zergi, nie! Chyba zginiemy. Oj tak. I po zwiadzie. Jak fajnie. No dobra, to wy też idźcie zbierać minerały. Gazu chyba nie mamy. No niestety gazu nie mamy. A nie, tutaj jest, dobrze. No ale gazu... No nie, można w sumie gaz zbudować. Żeby można było zrobić jakieś ulepszenie dla naszych jednostek. A wy sobie ładnie tutaj zbierajcie. Co tu się znajduje? Aha, kolejne surowce.
Mam paru kumpli, którzy ci pomogą. To kosiarze.
Kosiarze mówisz? Cholera, kowboju, musimy wyszkolić więcej tych gości. To niezłe zakapiory.
No tak, kosiarze to dosyć fajne jednostki, zwłaszcza przydają się na multi. Dzięki temu można robić fajne wjazdy na chatę przeciwnika i niszczyć mu przy okazji eko. W zasadzie do, tylko do tego służą, bo zbyt dużej siły ognia to nie mają. No, rozwalcie tych zerglingów. Okej. Pójdźmy dalej zwiedzać. O, zdobyliśmy kolejne centrum badawcze, e, dowodzenia.
Toż wysłał cię na pomoc? W samą porę. Wypełnijmy ten kontrakt i zabierajmy tyłki z tej planety.
No tak, gdzie możemy ich posadzić w sumie? Może tutaj? A może najpierw zabierzmy R K. Niech wylądują.
W ramach przypomnienia, komandorze. Im więcej minerałów wydamy na wojsko, tym dłużej potrwa osiągnięcie celu. Niech pan dobrze nimi gospodaruje.
Okej, zbierzmy troszkę surowców rozrzuconych po okolicy. Przyspieszy nam to troszkę zbieranie. Pójdźmy troszkę dalej, żeby zdobyć może punkty badań nad zergami.
Okej, już troszkę armii mamy. Powinniśmy móc się obronić przed ewentualnym wjazdem zerglingów. Zobaczmy może, co jest tutaj. A, ci się niech się załadują.
Zwarty i gotowy.
No, załadować. Załaduj. Ok, i lecisz w górę. I polećmy tutaj. Ale to już chyba w następnej... Po następnej fali lawy zaczniemy wydobywać, bo już tylko dwie minuty zostało. O, więcej jednostek, fajnie.
Komandorze, na skanerze widać duży obiekt biologiczny, niedaleko pańskiej pozycji.
Wow, wow, ta to jest baza.
To chyba brutalisk. Jeśli udałoby się go zabić, to moje, to znaczy nasze badania by na tym skorzystały.
Ok, to może wrócimy tutaj. I zobaczymy, jak tam nasza armia wygląda. A i zacznijmy może więcej gazów wydobywać.
Kupa robot.
Kto nas tu atakuje? Wow, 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 wow. Gdzie, gdzie, gdzie?
Dołożyć komuś?
Okej.
Śmierć z wysoka.
Hmm, czyli musimy zabić brutaliska. No dobra. Zbudujmy może fabrykę czy coś takiego. Mamy do zbudowania? Niestety nie. Zbudujmy więc więcej koszar. I może maruderów zrobimy.
Wydasz jakiś rozkaz?
A ci może niech... A w sumie może ich zostawimy jeszcze w bazie, bo już niedługo lawa zacznie się pojawiać.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Potem może zbudujmy centrum ulepszeń dla naszych jednostek. Gdzie jest ten R K? Dobra. Niech potem to zbuduje i dalej ciłamy. To może potem, potem zbuduj bunkier.
Pole minerałów wyczerpane.
No to jakie jest pole minerałów? Dosyć ładne, też można zacząć zbierać. Oho, trzeba ich wziąć, żeby już przestali zbierać surowce.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Okej, za dwadzieścia sekund zacznie się lawa, to jeszcze zobaczmy, czy nic nam nie zagraża przeciwlotniczego do naszej bazy tutaj.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
O, że możemy najemników przyzwać. No, możemy troszkę wydać na to pieniędzy. Okej, mamy elitarnych Marines. A nie, to elitarni maruderzy. Sorki ludziska za to, dobra. A ten jeszcze tutaj buduje. To zbudujmy tutaj może reaktor. Możemy sanitariuszkę zbudować i zabić tego
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
brutaliska. Okej, to ląduj i zacznij zbierać.
Niedozwolona strefa lądowania.
A wy też także zacznijcie zbierać.
Kupa roboty, co?
Dobra, ci może poślimy ich troszeczkę na zwiat. Zobaczmy, co tam się jeszcze czai. Wow, wow, wow. Trzeba bronić naszą bazę.
Baza jest atakowana.
Okej, wyładować. I zacznijcie zbierać minerały, żeby nie tracić zbyt dużo czasu. Okej, zbudujmy może sanitariuszkę. Jest dwie sanitariuszki. Potem z maruderów troszkę. Okej, ci może poślijmy ich dalej na zwiat. Może będą jakieś jeszcze surowce do zebrania na mapie.
Jak najbardziej.
O, doskonale. Powinien sobie poradzić, tak.
Zróbmy to.
Oho, baza zergów.
Tak. Może być.
Jak tam idzie zbieranie? Dosyć dobrze idzie zbieranie. Może pójdźmy tutaj.
Tak w rzeczy samej.
Kolejne złoże minerałów, super. Zresztą te minerały występują też normalnie na multi, to
Nie dałbym rady.
Pole minerałów wyczerpane.
jest tak zwany gold. Bardzo się opłaca robić na nich ekspansję.
To już wszystko?
Okej. A, jeszcze dwa zerglingi zostały, okej.
Zgoda. W porządku.
Zbierzmy.
Idę, idę. Załatwione.
I gdzie jest ten brutalisk? Oho, oho.
Cała masa bólu. Co to jest do akcji?
Okej, wrócimy może tutaj.
To już wszystko?
Spróbujemy go pokonać naszą armią. Gdzie jest, są nasi Marines?
Pole minerałów wyczerpane.
Co, ja zgubiłem Marinesów? O żal. A nie, tutaj są.
Skoro ty jesteś ze mną, ja jestem z tobą. Masz tu współrzędne najbliższych złóż minerałów.
Gotowy do akcji.
Okej, zobaczmy, czy uda się pokonać tego brutaliska. Zróbmy może więcej Marines.
Marnujemy czas.
Pójdźmy tutaj.
Pole minerałów wyczerpane.
Zgrupujmy koszary i zbudujmy więcej maruderów. A ty co, zbieraj.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
A, zbuduj może właśnie magazyny. Dwa magazyny powinny wystarczyć.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Ok, mamy sanitariuszkę. Maruderów. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja.
Pole minerałów wyczerpane.
Aha, czyli tu można wbić na górę. Więc powinniśmy zdążyć przed lawą. I teraz ruchy tutaj. No, zbierajcie minerały. Dosyć jeszcze sporo zostało. Nie podoba mi się to. Dobra, idźcie, idźcie. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, wbijamy i idziemy zabić Brutaliska. Gdzie jesteś, Brutalisk? Dobra.
Komu spuścić manto?
No dosyć ładnie idzie.
Baza jest atakowana.
Kto nas atakuje? Wow, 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 wow. Załaduj. Bo w sumie i tak zaraz będzie lawa. Oj, chyba nam... A nie, bazę mamy pod obroną, bo teraz mamy ulepszenie do bunkra, że nie trzeba mieć
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował.
marinesów w środku.
Biorę się za to.
Wow, teraz szybko tutaj. Zacznijmy robić troszkę marinesów. Może zdążymy przed lawą, zobaczymy, czy zdążymy. To będzie epickie, jak nie zdążymy. A, żal. Chodźcie tutaj. Wow, straciliśmy bunkier, jaki żal.
Przydałaby się nam pomoc.
Zbudujmy kolejny bunkier.
Nie ma mowy. Zablokowane.
Jak zablokowany? Co ty mi tu gadasz? Okej, zdążyliśmy.
Potrzebne dodatkowe magazyny. Potrzebne dodatkowe magazyny.
To może opuśćmy magazyn. I chyba teraz przejdziesz.
Co się dzieje?
Tak, przejdziesz.
Słyszymy.
Okej, poślijmy troszkę kosiarzy.
Co to jest dwa?
A może nie teraz kosiarzy poślijmy.
Co? Chcesz czegoś?
Okej, chodź tutaj, chodź.
Kupa roboty.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Dobra, poczekamy, aż ta lawa minie. Wszyscy bezpiecznie? Chyba tak. Okej, zróbmy może ulepszenie.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Ktoś został na dole? Nikt. Okej, wsadźmy trochę marinesów do środka.
Się wie.
Śmiało.
Zbudujmy bunkry. Jeden tutaj i drugi tutaj. No, troszkę wydaje jeszcze surowców, ale okej, można już zacząć lądować. Może zgrupuję kosiarzy.
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Gdzie są ci kosiarze?
Lękaj się kusiarza.
Okej, lądować i zbierać dalej. Jak tam surowce? Aha, jeszcze troszkę tutaj zostało. Dobra. Weźmy nasze centrum dowodzenia i wylądujmy tutaj. A R K też niech tutaj idzie.
Twardy i gotowy.
I może tą armijkę poślimy tutaj do obrony.
Wydasz jakiś rozkaz?
Chyba, yy, wyładować wszystkich.
Złe wieści?
I zbierać. A my co? Zbierać gaz.
A? Tak jest, szefie.
A może zbierali gaz, tylko że mają już teraz daleko.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Okej, lądować tutaj. Oho, ktoś nas atakuje.
Okej. Zbudujmy może więcej kosiarzy. Tak z trzech.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Co tam jeszcze nie buduję magazynów?
Co się dzieje?
Buduj magazyny!
Ty tu jesteś szefem.
Okej, troszkę się cofamy z tymi minerałami.
Śmiało!
Dobra, wydobywać.
Potrzebne gdzie boli?
Okej, powiedzmy, że wydobywamy. Dobra, muszę tego wsadźmy tutaj. No powiedzmy, że jakoś idzie.
Pole minerałów wyczerpane.
Oho. Nie podoba mi się to. Troszkę jeszcze zostało. Zobaczmy, gdzie jeszcze można zebrać minerały.
Ulepszenie opracowane.
Może poślimy kosiarza jednego, tylko bardziej rannego, żeby zebrał tutaj surkę. O, doskonale.
Uwaga, idzie się!
No, już trzy tysiące minerałów prawie zebranych. Dosyć żałosne tempo zbierania, ale bezpieczne. Można się szybko ewakuować. No, aż teraz chyba nie ma sensu wydawać się na większą armię. Tylko trzeba ciułać surowce.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Pole minerałów wyczerpane.
Kupa roboty, co?
No, może ich zgrupujmy.
Masz coś, co mógłbym zabić?
Tych też zgrupujmy. I zgrupujmy tą armijkę.
Czekałem na ciebie.
Ha?
Wydasz jakiś rozkaz?
Bardzo dobrze.
Gotowy do akcji.
Którzy to R K? Chyba trójka. Tak.